Jak to mówi stare chińskie przysłowie, nigdy nie jest za późno na vloga.
А що ж то за халепа?
Muszę wyładować baterię, żeby je na jutro przygotować, więc będziecie mieli teraz festiwal timelapsów. Zacząłem rozładowywać tą baterię, a nie zauważyłem, że ona jest pełna, więc tak trochę strzał w kolano. Mam mały problem z aparatem, bo od kiedy zaktualizowałem go do najnowszej wersji, nie mogę korzystać z takiego najbardziej płaskiego profilu kolorów i trochę mnie to boli, bo ten update kosztuje czterysta złotych i jaki, nie wiem czemu został wyłączony na tym aparacie, być może on był piracki, bo w sumie jak go kupiłem używanego. Dum dum dum. No także wygląda na to, że zostaliśmy wychujani i po prostu miałem na aparacie piracki soft. To uczucie, kiedy w końcu jesteście po całym stresie związanym ze szkołą i, i w ogóle ze wszystkim i w końcu macie chwilę, żeby sobie włączyć komputer i pograć. O tak. Jebane gówno.
Maliny po bokach mogą zaczepiać.
Masz kobieto, jak wyglądają te maliny.